Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku zmodyfikujemy nasz statek Frontier. Dodamy moduły użytkowe, dodamy cargo. No głównie to tak. Może tutaj coś jeszcze fajnego dodamy. No, nie będę Wam tego pokazywał na żywo, bo to <laughs> podejrzewam, że troszkę mi się zejdzie. Zrobimy teraz cięcie, a wrócimy, jak już będę miał zbudowany statek i omówię, co zmieniłem i co jak działa, tak? To jest ten nasz stateczek już rozłożony na części, także wracamy za chwilkę. Proszę Państwa, mamy to. Frontier 2.0, tak wygląda. Pokażę Wam, jak on wygląda z poziomu projektu.
Anything I... Okay, no problem.
O, to jest taki stateczek. Troszeczkę tutaj się zmienił, troszeczkę się poszerzył. A może troszeczkę to rozłożę i omówię, co zmieniłem, co dodałem. Jak widzimy, teraz stateczek jest na szerokości 3. Tutaj jest uniwersalna przystań, czyli ta z tym stołem, tej firmy Nowa, tak? No tutaj mamy moduł z innej firmy, tak? Dlaczego ten jest z innej firmy? Można wziąć uniwersalny moduł w tym stylu, ale on w środku nie ma tego fajnego stołu nawigacyjnego, więc mi się ten stół podobał, więc go zachowałem. Tutaj mamy, po lewej mamy laboratorium, po prawej mamy warsztat, to będziemy jeszcze pokazywać w środku. Tutaj jest tarcza, tutaj jest cargo. Na górę leci śluza, owiewka. My tutaj zmieniliśmy sobie zbiorniczki z tym paliwem do skoków. To jest chyba najbardziej opłacalny zbiornik, ten Held 3 Titan 350 względem masy i pojemności paliwa. No i tutaj jeszcze z boku musieliśmy dać dwa małe silniczki, bo krzyczał, że za mało mocy. Kadłub omówię trochę później. Dlaczego są aż trzy podwozia? Dlatego, że dołożyliśmy tutaj dwa jeszcze zbiorniki cargo i on już wtedy krzyczał, że jest za mało podwozi. Wystarczyło dodać jedno i już działało, ale tak no niesymetrycznie to nie było ładnie, tak? Zmieniliśmy jeszcze napęd grawitacyjny, bo też krzyczał, na siłę ciągu 20. To jest największy, zdaje się, napęd, jaki mogliśmy dać.
Tak, tutaj musimy pamiętać, że bez umiejętności pilotażu możemy dawać na komponenty klasy A. Czyli mamy reaktor klasy A, więc silnik klasy A i tak dalej, tak? Klasa B zaczyna się od trzeciego poziomu skilla pilotażu, a klasa C to jest czwarty poziom. No i tutaj nie pamiętam, czy zmieniałem ten reaktor. Jakie tutaj są reaktory? Ja mam 18? Nie. Reaktora nie zmienialiśmy. Reaktor ma... A, reaktor ma tylko 14. Nie, to reaktor nie był zmieniany. To było zmieniane. Aż w sumie można byłoby zmienić, ale dobra. No i tutaj zmieniliśmy sobie kokpit. Dlaczego? Bo chciałem spróbować innego wyglądu. Ten kokpit ma troszeczkę mniejszą pojemność i o jeden uchwyt na laser mniej, tamten miał 3, ale nie jest to jakiś problem, ale za to waży o połowę mniej, bo tamten ważył chyba 10, ten waży 5, a 5 to jest tyle, ile no jeden zbiornik, więc tak wygląda. Wygląda trochę jak żółw, powiedzmy, ale jest spoko. Pokażę Wam teraz, jak on wygląda w środku. O, tak się prezentuje. I lecimy do środka. Nawet zgrabnie wyszło, muszę powiedzieć. Więc tak, tutaj mamy ten uniwersalny panel, czyli z tym fajnym stołem.
It's a beautiful day to be alive.
Mi się podoba i to jedzonko, tak? Pokażę Wam, jak wygląda teraz nowy kokpit. Szafka kapitańska jest tutaj, nie jest w zbyt dobrym miejscu, no ale nic. No i tutaj mamy cargo. W tej chwili cargo mamy 1565, więc troszeczkę wzrosło. No i jest, wiadomo, nowy tutaj, nowy kokpit, troszeczkę inaczej wygląda. No i najważniejsze, po prawej stronie mamy warsztat, czyli rusznikarnia, ława przemysłowa i skafandry. To chyba jeszcze jakaś skrzynka była, czy nie? No, może już nie. Krzesełko. A tutaj po prawej mamy laboratorium, czyli laboratorium, farmację i też jedzonko. Tak? Natomiast na górze jeszcze mamy załogę. Ten moduł,
Yes, Your Eminence?
jak on się nazywał? Do załogi. Oj. Teraz.
Chyba 4 czy 5 wchodzi. Więc to na pewno nam się przyda. Tak, tutaj są stanowiska. Więc tak wygląda Frontier 2.0.
Sorry, I was... So, we eating at the Sagebrook?
Myślę, że całkiem zgrabnie. Nie było aż nie wiadomo jaki koszt tego upgrade'u, a mamy wszystko, czego potrzebujemy.
Is it just a quick snack from the TerraBrew?
No może ten laser jeszcze to tam sobie dołożę, żeby może mieć tą większą siłę. Tak naprawdę od statku, statek najważniejsze, żeby miał cargo i żeby miał te warsztaty, tak? Żeby można było sobie w podróży wszędzie coś tam zrobić. No chyba że ktoś dużo walczy, to wtedy większe uzbrojenie. Tak czy owak jest się czym bawić. Można się bawić. Bardzo jest fajny ten system budowania statku, więc polecam. Także tyle na teraz. Na razie.